Wrocław, stadion duży, e, pomoże, nie pomoże? Jak oceniasz tę walkę?
No, mam kibiców, to, to jest duża pomoc i bardzo się cieszę, że mogę dziesiątego września właśnie zagościć na nowym stadionie i walczyć o mistrzostwo świata wagi ciężkiej, o czym nigdy nie myślałem i nawet w moich marzeniach tego nie było, a to się stanie, to jest to realne.
Jak się wygrywa z Kliczkiem?
No powiem ci dziesiątego września, bo wtedy stanę nim w ringu i muszę go pokonać, bo to jest moja droga i moje marzenie.
Mhm.
Panie Tomaszu, ja mam takie damskie pytanie. Pan kiedykolwiek myślał o tych kobietach, które siedzą i y, z podziwem patrzą na pana?
Ja tylko y, mogę pomyśleć o kobietach, marzyć nie mogę, bo mam żonę i dwie córki, także piętnaście lat małżeństwa. Ale kocham te wszystkie fanki, które przychodzą na moje walki, bo od najmłodszych do najstarszych jest ich mnóstwo.
I wszystkie krzyczą tak samo.
Tomasz Adamek.
Kiedy kończy się promocja, zaczyna przygotowanie już takie konkretne do...
No to już spytać do organizatorów. No, my robimy dzisiaj swoją robotę, jutro konferencję, konferencja w Niemczech. W czwartek wracam do New Jersey. Dwa tygodnie, dwa i pół zabieram się do roboty.
Tomek, będziesz schodzić do półdystansu podczas walki?
No to się wszystko taktyką okaże już niebawem.
A zrobił.